Hej, chciałem Ci dziś powiedzieć, jaka konwersja oferty One Time Offer jest taka super, taka konkretna, taka realna, taka w porządku, procentowo. Ale o procentach powiem później. Najpierw zastanów się, co jest celem Twojej oferty jednorazowej. Czy to jest naprawdę konwersja? Chcesz mieć jak najwyższą konwersję, chcesz mieć jak najwięcej klientów sztukowo, czy może chcesz zarobić jak najwięcej pieniędzy? Jeśli zależy Ci na konwersji, ok, możesz robić wszystko, żeby tę konwersję zwiększać, ale jeśli chcesz zarobić jak najwięcej pieniędzy, no to wtedy już ten procent konwersji nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. Spójrz, jeśli będziesz zwiększać cenę produktu, wtedy konwersja będzie odpowiednio spadać. Będzie niższa konwersja, ale zarobisz więcej. Jeśli będziesz obniżał cenę, na przykład zejdziesz do 7 zł, konwersja będzie odpowiednio do pewnego momentu rosła, ona będzie wyższa, ale zarobisz mniej pieniędzy. Podstawowa zależność, więc musisz sobie wybrać tutaj, na czym Ci bardziej zależy. Jeszcze ważną kwestią jest, skąd pochodzi ruch na Twoją ofertę. Na blogu sprzedawajszybciej.pl jest opisany przypadek, gdzie na ruchu organicznym, czyli z bloga, użytkowników bloga, oni pobierali darmowego e-booka, po czym zostali skierowani na ofertę jednorazową. Tam konwersja wynosiła 12%. Wiem, że ta konwersja na ruchu organicznym może być nawet jeszcze trochę wyższa, ale już nawet wynik 12% to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Z kolei na zimnym ruchu, czyli na przykład bezpośrednio z reklamy facebookowej, ta konwersja zazwyczaj zasadniczo będzie niższa. Mnie ostatnio i kilku moim klientom udało się osiągnąć około 8%, ale też znam przypadki, gdzie ta konwersja była niższa, a mimo to cała kampania i oferta spisały się bardzo dobrze, bo dobrze na siebie zarobiły. Więc nie jest najważniejsze to, jaka jest konwersja, tylko ile ta oferta dla Ciebie zarobi.